I też jest gigantyczny problem z tym, żeby zdefiniować dysbiozę, termin, który bardzo często jest używany i pacjenci też lubią to używać. Ale termin dysbioza, i to jest ta druga publikacja, sugeruje nieprawidłową społeczność mikroorganizmów, ale bez definicji tego, co jest normą, trudno określić, co jest nieprawidłowe. I takie dwie propozycje, wcale nie jako ostateczne, dysfunkcyjna mikrobiota ze znakiem zapytania, sprzyjająca chorobom mikrobiota. Pewno dużo się będzie, jeżeli o to chodzi, działo. Natomiast nie ma się co oszukiwać, termin dysbioza jest powszechnie stosowany i może być stosowany, ale warto pamiętać o tym, o jak, jest, jak bardzo jest nieprecyzyjny. I też z tej publikacji, jeżeli chodzi o rozwój badań naukowych, bo też to było w moim tytule, w tytule tego mojego wystąpienia, co dalej, badać całe jelito, a nie tylko próbki kału. To bardziej dla celów badań naukowych, ale nie tylko. Używać jasnych terminów, a nie tego terminu dysbioza, to już skomentowałam. Opracowywać nieinwazyjne testy zdrowia, to się nazywa gut health, nie ma dobrego tłumaczenia na język polski. Tworzyć dobre modele ludzkie, ulepszać metody laboratoryjne do badania i standaryzować metody. To metody to z jednej strony chcemy, żeby były wystandaryzowane, a z drugiej nie, dlatego że postęp oznacza to, że każde laboratorium robi krok do przodu, bo opracowuje nowe, nowe metody. No i skoro mówimy też o analizie mikrobioty, to też chcę Państwa przestrzec takie komercyjne analizy. Ja nie wiem jak u dorosłych, u dzieci to jest zmora na całym, na całym świecie, nie tylko w Polsce, tylko na całym świecie. I powiem tak, stan listopad dwa tysiące dwudziesty czwarty, nie, nie wydawać tysiąca złotych, a potem na dobraną do tego terapię, bo to jest nieprawda. Jest brak wystarczających dowodów naukowych, brak standaryzacji i nie ma tego w żadnych rekomendacjach, ani polskich, ani na świecie. Dobrze, idziemy dalej. Jest wiele czynników, które wpływają na mikrobiotę i chcemy, żeby wszystko było poród o czasie, droga naturalna, sposób żywienia, karmienie piersią, zdrowe środowisko, bez antybiotyku, coś, co jeden z naszych kolegów gastroenterologów nazwał security blanket, można by powiedzieć taki płaszcz ochronny, ale jak Państwo wiedzą, rzeczy mogą się potoczyć źle, może być poród przedwczesny, cięcie cesarskie, w Polsce czterdzieści osiem procent, dziecko nie jest karmione piersią, spędza czas w ojomie, dostaje antybiotyki i każdy z tych czynników oddzielnie i w dowolnej kombinacji zwiększają ryzyko różnego rodzaju chorób, w tym między innymi chorób alergicznych. No i wracamy do tego, co dla Państwa jest najbardziej interesujące, czyli mikrobiota i alergia na pokarm. Już Państwo wiedzą, jak trudno jest zdefiniować prawidłową mikrobiotę. Już Państwo wiedzą, jak trudno jest zdefiniować dysbiozę. I takie same problemy są, jeżeli chodzi o mikrobiotę i alergię. I alergię. Badania wskazują na te związki. Tych badań jest strasznie dużo, ale nie istnieje typowy profil mikrobiomu. Nie ma takiej możliwości, żeby na podstawie mikrobiomu powiedzieć, że ktoś ma pewną określoną postać alergii na pokarm. Nie wiemy też, czy to jest przyczyna, czy to jest skutek.
Coś, co można powiedzieć, że jest taką cechą charakterystyczną, to jest zmniejszona różnorodność i zmniejszenie bakterii wytwarzających krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe, a te odgrywają rolę w patogenezie, bo sprzyjają ta mniejsza liczba bakterii wytwarzających kwas masłowy, głównie chodzi o kwas, ale nie tylko. Mniejsza liczba limfocytów T regulatorowych i większe ryzyka alergii. I możemy ciągnąć tę dyskusję, ale jak Państwo wiedzą, pacjent nie dba o naszą naukę. Pacjent chce wiedzieć, czy możemy go wyleczyć, czy możemy zapobiegać chorobom, no poprzez tę modyfikację mikrobioty. Tych modyfikacji mikrobioty jest kilka. Ja w telegraficznym skrócie spróbuję teraz Państwu podsumować, zaczynając od pierwszej, czyli nie szkodzić. Już mówiłam, że cięcie cesarskie w Polsce może nie jest jeszcze na gorzej. W Brazylii osiemdziesiąt procent, w Polsce czterdzieści osiem procent. Bardzo dużo. Oczywiście mogą być wskazania medyczne, ale mówimy o wskazaniach pozamedycznych. I antybiotykoterapia, czyli nadmierne stosowanie antybiotyków we wczesnym okresie życia. I to jest taka publikacja, która pokazuje, że jeżeli chodzi o noworodki, to bardzo często jest takie podejrzenie sepsy. Mniej więcej pięćdziesiąt do stu noworodków na każdy przypadek sepsy dostaje niepotrzebnie antybiotyki. To to Państwu pokazuje skalę, to zresztą praca z udziałem autorów, autorów z Polski. Kolejna rzecz, która jest robiona, jeżeli chodzi o modyfikację mikrobioty, to jest transfer mikrobioty albo pochwy, albo mikrobioty jelitowej matki, nowsze badania. Od razu powiem, żadna z nich nie jest zalecana przez towarzystwa naukowe, jedynie w kontekście badań klinicznych i te badania są. To jest podsumowanie sześciu badań, które są do tej pory opublikowane, bo jest bardzo dużo kontrowersji dotyczących samej metody i bezpieczeństwa i, i skuteczności też, i też mechanizmów działania. A w kontekście tego, co jest dla Państwa najbardziej interesujące, czy, jest, czy wpływa na ryzyko alergii, taka bada, takie badanie przeprowadzone z, z randomizacją, ale metodą otwartą z Chin, jeżeli chodzi o y, ryzyko alergii, to nie było żadnego efektu.